Cześć, witam Was na moim kanale. Dziś odcinek z Toca Boca. Zapraszam Was serdecznie. Dzisiaj mój brat będzie oceniał moje postacie, więc zapraszam. Okej, jak Ci się ta podoba?
E, dobrze, fajnie bardzo.
Abyś coś w niej zmienił, bo ja bym jej ubiór zmieniła. No bo ona miała...
Ubranie bym jej zmienił.
No ona miała inny, tylko... Yy... Nie, nie, ten nie miała tego. Ona chyba z tego, co kojarzę, to miało chyba nie ten, tylko ten właśnie. O, ona... Jak oceniasz tą postać?
Dobrze, super, fajnie.
To była moja pierwsza, pierwsza postać. Okej, to teraz druga. Tak, jak ci się podoba.
Mhm. No.
Coś to, to, to nie jest piżama. Ja bym jej kolor trochę zmieniła włosów. Mi się nie podoba za bardzo.
No.
To znaczy ona miała inne. No bo mi się postacie zre- zrestartowały i musiałam robić od nowa i tak robiłam na oko. Nie, ona miała inne. Ona miała takie jaśniutkie. O. Dobra, jak ci się ta podoba?
E, no dobrze, tylko włosy bym jej zmienił.
Eee, niestety to zrobiła moja koleżanka, więc jakby jej nie mogę zmieniać. A to jak ci się podoba ta postać? Dla mnie dobra, tylko ta czapka trochę mi tak nie pasuje.
No, dla mnie też.
Albo te okulary.
No mi też te dwie rzeczy i ten nos.
Oj, bo wolę jej... Ona miała nogę taką. <laughs> Ona nie powinna jej mieć. O.
No.
Mi się podoba. A ta postać?
No, fajna. A czy to jest ratownik? Ratowniczka?
Nie. No, musi być chyba... Nie, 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 ona nie ma już. A ta? To jest wolę Julcia.
No to Julcia mi się podoba, a czy...
Była chyba na urodzinach.
No.
<laughs> Dobra, to...
Ale czemu na tej koszulce jej jest jakiś pistolet? Pistolety jakieś takie pofarbowane jest jakby.
Taka jest koszulka po prostu.
A.
A ten pan?
Taki średni.
Mm, dobra. A roszpunka?
Ładnie, fajno.
No tylko włosy mi tak trochę nie pasują. Jakby, jakby było i trochę inne, to ogit.
No, mi też.
Yy, Arielka?
Też fajna, tylko czy Arielka miała czerwone włosy? Chyba nie.
Miała. A ona?
Nie wiem, nie będę... Fajna.
Też była na urodzinach, żeby nie było.
Fajna. Fajna, fajna.
A ta postać? Ją robiłam szybko, żeby po prostu miałam postać jakąś do filmiku.
Troszeczkę Nie fajna.
Włosy do zmienienia. I nos. <laughs> Dobra, yy, ona?
Ona fajna.
Taka zwykła uczennica, taka pieszczotka pani. A na przykład taka postać, yy, włosy, na pewno włosy. Ja robiłam ją, przemieniałam, bo wolę, żeby po prostu miałam coś, żeby jakąś postać mieć, żeby nagrać coś.
No.
Yy, włosy do zmienienia, ale tak git, tak?
No, no to fajna, fajna, tak fajna.
No. A ten pan?
To jest prezydent, mi się on podoba, bo ja go robiłem chyba z tobą niedawno.
No, tak. A ten pan? Nie patrz na to, bo on był na basenie <laughs> w jakimś tam odcinku i po prostu jeszcze ma coś takiego na nosie.
Czy byś mogła mu to zdjąć?
No nie wiem, czy się da. O, da się. <laughs> To dobrze. Yy, ta pani?
Bo ona fajna.
Tu jest Tymek. Jak ci się podoba Tymek?
Fajna. Bardzo fajna.
No. To fajnie. A ona?
Tak średnio, bo trzeba jest zmienić strój i...
Nie, ona taki ma.
A, no to włosy.
Włosy takie też mają być. A ta postać?
No okej. No, fajnie się podoba mi. Podoba mi się.
Mi też. Ja bym tak, tak mogła się ubrać. <laughs> Jakbym w ogóle miała taki ciuchek. A drugi Tymek?
Też fajny.
No to, to jakby to on był w szpitalu, jakby, więc jakby to będzie, ta postać ogólnie jest bohaterem następnego odcinka na moim kanale. I w ogóle to jakby <laughs> jakbym przygo- trochę przygotowałam. Jak ci się podoba?
Fajny.
A ona?
Też
Tak, to jest matka, tak, to jest matka.
tak ładna, fajna.
A ona?
Też fajna.
Ta koszulka jest mega.
No.
Dobra, dalej to już nie mam postaci, ale możemy sobie jakoś razem zrobić. Piszcie w komentarzu, jaką byście wy zrobili, albo jaką zrobić, jaką byście chcieli, a ja przeczytam komentarze i zrobię jakąś taką ładną postać z tych komentarzy.
Tak.
Tylko mi na przykład nie piszcie, że ja mam zrobić chłopaka z nosem na pół twarzy.
No.
Tak. <laughs> To zrobimy sobie jakąś może postać. Robimy chłopaka czy dziewczynę?
Chłopaka.
Dobra, to zrobimy chłopaka i dziewczynę.
A czy ja będę mógł robić tego chłopaka?
Zaczynamy od... Yy...
E, jak na razie to to są dzieci nie dorośli.
Dobra, to powiedz mi, od jakiej postaci chciałbyś zacząć?
Dobra.
Na przykład jakiś strój ci się podoba, albo jakieś włosy.
Okej.
Ej, tam była chyba idealna postać, jakby tylko skórę by było trzeba zmienić.
Hm. Nie wiem, czy oni to jakoś losowali, że takie coś jest. Dobra, zacznijmy od byle jakiej postaci, żeby po prostu... Dobra. Takie nogi?
No dobra, taki strój. I no włosy.
Włos.
Niech to będzie chłopak.
No, ale jakie chcesz włosy?
E,
Te.
te i zmiana koloru. Na jakiś brzozowy.
Brodę robimy? Robisz?
Nie, ale brwi trzeba mu zmienić, żeby nie wiem, bo one wyglądają to będzie.
Dobra, w ogóle trzeba mu całą twarz przemienić. Nos.
Nosy, nosy, nosy.
Nienawidzę robić nosów. Oczy. Buzia. Tak, to na pewno. Hmm, robimy, robisz jakieś te?
Nie.
Dobra. To może teraz ubranie?
E, jedyne co bym dodał do niego, taki jest skończony.
Taki?
Tak.
Nie chcesz nic dodać okularów, czapki, ani nic?
Nie. Nic a nic.
Dobra, to ja teraz robię panią. Widziałam przed chwilą takie ładne włoski, ale najpierw skórę może. Hmm. O, ten strój nie, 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 nie. Muszę mieć jakiś lepszy. Boże, tam był dinozaur. Dobra, chyba tu nie ma jakiegoś takiego stosownego. Czemu nie ma? No nie chcę, żeby moja pani była w ciąży. A w sumie to zrobię moją panią w ciąży. Albo może nie. Dobra, szukamy włosów. Znalazłam. Szybko poszło. Zrobimy sobie coś ciemne, albo takie może niebieskie. Nie, dobra, nie.
Nos, oczy, buzia i...
No wszystko ogólnie. Jutro jest w ogóle Dzień Kobiet, więc robimy kobietę właśnie z tej okazji. A chłopaka z tej okazji, że daje kwiaty.
Mhm.
Napiszcie w komentarzu, czy dajecie coś swojej, yy, swojej koleżance lub yy, znajomej.
Albo rodzicom.
<laughs> Mamie albo tacie, albo na przykład swojej żonie. Choć nie wiem, czy dorośli oglądają moje filmy, to wolę powiedzieć, żeby nie było.
Yy, dobra, zmarszczek nie robię, albo nie, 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 ja jednak ciemniejsze będę robiła. Boże, kto ubrał tak kobietę? Jutro bal, no to trzeba się ubrać. <laughs> Nie no, żartuję, nie ubieraj jej tak. O, tak o. Hmm. Może w ręczniku? <laughs> Nie. Może lepiej nie.
Że w ciąży dama, która ma ręcznik.
O!
Tylko daj jej taki większy brzuch, że jest w ciąży.
Nie, tam po co mi to? Okej, jak wam się podoba nasza para? Może zmieńmy ubiór, ubiór będzie.
To na tyle.
Chodźcie. O, zapomniałam, że w ogóle. Ej, hej, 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 hej. Kwiatki, tak, tak, tak. Cześć, piękna! Mam dla ciebie coś specjalnego. O, dzień dobry. Dzień dobry, złociutka. Proszę, kwiatuszki. I tu jeszcze jedna para. A, pięknie pachną, ale wie pan co? Tak, wiem. Chciałaby, chciałaby pani ze mną zrobić zdjęcie, ale ja naprawdę nie powinnam. A, ale ja powinienem. Dla takiej piękniutkiej pani to trzeba. Proszę, może je sobie pani zatrzymać. Dziękuję, ale... Kochanie, kiedy idziemy do kawiarni? Bo y, tu zauważyłem, że tutaj jest kawa. No, <laughs> no widzisz, wiesz, ja już mam chłopaka, dziękuję. A ja mam dziewczynę. <laughs> Co to jest? Nic, główienko, proszę, to dla ciebie kwiatki, kochanie. O, dziękuję. Chodźmy już. Do widzenia, do widzenia. No, i kwiatuszki dla ciebie. I kawusia. Dziękuję. No, to chodź, usiądziemy sobie i gazetę poczytamy. Bardzo dobry pomysł. Jestem skończona, wykończona. Dla, dodałeś mi tu sos śmietankowy. Karmelowy i śmietankowy, tak jak prosiłaś. I czekoladowy. Nie było. I dałeś mi to do wypicia? Tak. Kocham cię. Pa! To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Pa!